Siemanko, pamiętaj, żeby zostawić lajka w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. Zapraszam Was oczywiście do zagrania razem ze mną na serwerze Secura, gdzie aktualnie gramy. Posiadamy swoją gildię, Piekarnia Rogala. Zachęcam Was do dołączenia. Możecie z nami pograć. Mamy swój domek w Edron, domek gildyjny, także każdy z członków gildii ma do niego dostęp. Posiadamy dwie kukiełki do wbijania skilla na lasting weaponach czy tam innych. Posiadamy swoje pokoiki, swój depozyt w domku, hirelinga oraz możliwość robienia imbuingu właśnie przeze mnie, więc jeżeli jesteś nowy, to zapraszam. Zapraszam Was jeszcze na naszego Discorda, on jest dla widzów, ale także dla członków gildii. Siedzimy tu sobie, gadamy, pomagamy, więc zachęcam do skorzystania. A jeśli chcesz zagrać w Tibijkę, to zachęcam Cię, żebyś założył sobie konto z mojego reflinka, który jest w opisie. Dostaniesz wtedy konika na 7 dni na pierwsze 3 postacie, które założysz. A jeżeli nie logowałeś się minimum rok na swoją postać, to zostaw nick w komentarzu pod filmem, a wyślę Ci specjalnego e-maila na powrót do gierki. Zapraszam na oglądanie filmu. Ok, ja tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj uderzamy sobie na Exotic Cave'a naszym paladynem. No i co tu mam przygotowane? Oczywiście Diamond Arrowy, Demon Helmet z podwójnym imbuingiem, Prismatic Armor, no i nasz Rift Bow. Założyłem sobie tutaj jeszcze trinketa, który daje plus 2 odporności na ziemię, no bo one biją z ziemi. Plus jeszcze naszyjniczki, czyli Blue Plasma Ring i Blue Plasma Amulet. I z tym sobie tutaj biegam. Dodatkowo wybijam sobie je przy pomocy runek Great tych Fireball. No i co? I tak ekspimy sobie, latamy sobie tutaj na poziomie tym -1. W sumie koniec końców nie wiem, który poziom jest lepszy. Czy lepszy jest poziom -1 czy -2. Na jednym i na drugim sobie latałem i w sumie na obydwu wychodzi mi podobnie z expem. A co do expa? Co do expa, wychodzi tutaj mi mniej więcej, jak ja biegałem, nie wiem czy to dobrze, czy źle, czy dobry, czy zły wynik, około 1 KK Rawa.
Czyli milion rawa na godzinkę. Miałem tutaj jeszcze odpalonego preja na Exotic Cave Spidery. Taki mi się wylosował, lecz tak jak wam już wspominałem, lepszym prejem tutaj będzie, jeżeli wam się wylosuje, to Exotic Bat, ponieważ tych Exotic Batów jest tutaj o wiele, wiele więcej niż tych pająków. Tutaj jeszcze widzicie, zabukowałem sobie na Discordzie spocika. Chłop miał zabukowanego wcześniej, ale tak go pochłonęła ekspiola, że się z czasem już przeliczył i już siedział za długo, więc już tam sobie wychodził. No i tak, jest tu kilka takich miejscóweczek, takich tych, żeby sobie stanąć, wybić te całe klaty i wydaje mi się, że tutaj ten poziom będzie to -1. Chyba jest taki fajniejszy. Chyba mi się wydaje, że tak jakby mi się wydawało, że jest tu więcej tych potworów do biegania. Ogólnie jeżeli chcemy iść na poziom -2, to polecam sobie wziąć jakiegoś firebuga, ponieważ tam jest pajęczynka i będziemy musieli ją sobie niszczyć za każdym razem, jak biegamy kółeczko. Co jeszcze do tego? Na Discordzie oczywiście możemy sobie zabukować obydwa spoty, czyli -1 i -2. Wtedy powinniśmy tam sobie bez problemu expić, jak mamy zabukowane, ale oczywiście z tym jest różnie. Niektórzy gracze uszanują, że masz zabukowane i masz tam kopertę położoną, niektórzy wbiją i będą wybijać i ksuć. No niestety tak wygląda Tibijka. Wszystko zależy od kultury danej osoby. Mi się osobiście różnie trafia. Są gracze, którzy napiszą, że o, a ile jeszcze będziesz expił, to sobie wbiję, to tamto. No i dobra, uszanują, poczekają. Ja im na sam koniec napiszę, że jak wychodzę, no to już jest wolne, mogą sobie wbić. No i wszystko jest git. A niektórzy wbiją, chamsko wybijają, oni udają, że nie wiedzą, co to jest rezerwacja, to tamto, albo że ha, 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 coś tam. No mówię, wszystko zależy od ludzi. Jedni są spoko, drudzy nie są spoko. No ale sami musicie po sobie też osądzić, do której wy grupy należycie. Ja wolę nikomu nie przeszkadzać, wolę sobie sam też zabukować, mieć z głowy, wiedzieć, że mi nikt nie wbije, niż tam robić komuś problemy, wbijać i ani ja nie pogram, ani ta osoba, no bo będzie tak w sumie słabo. Exp już na godzinę, widzicie, ponad półtorej KK na godzinkę już wychodzi z expa na godzinę, RAF już jest 900, no on dochodził tam do tego miliona, <sighs> Więc, no mówię, całkiem przyjemnie. Co do Zarobasa, oczywiście do Zarobasa pokazywało nam mniej więcej coś około 300-400k profitu na godzinę, lecz wiadomo, Diamond Arrowy są mega drogie na RPK-u, więc te Supiles zabierają nam sporo, tak jak widzicie, zarobione mam z luta już 120k, a Supiles zjadło mi 100k, więc już jest naprawdę tylko 20k profitu na tej miejscóweczce, więc nie jest to dużo. No ale te diamonciki oddają, fajnie się to szybko wybija. Jakbyśmy z singla tutaj walili, no to byśmy nie <laughs> powalili, no nie, byłoby całkiem słabo. Ogólnie leci bardzo tutaj dużo tera itemów, lecą też te garlic necklace'y, które są potrzebne też, zbierajcie je sobie, one mają odporność na life draina, przydaje się często, więc jak najbardziej kolekcjonujcie to sobie, zbierajcie i trzymajcie w depo. Refill jest bardzo szybki, tu widzicie, machamy sobie, możemy kupić tutaj poty, zaraz niżej można kupić strzałki. Oddajemy itemy, klikamy na muszelkę i jesteśmy już praktycznie na expie. Jest to mega szybki i wygodny expik. Naprawdę refill jest też mega bardzo przyjemny, bo jest bardzo szybki. Nie musimy chodzić po jakichś nie wiadomo gdzie spotach, wracać po 15 minut czy 10, nawet 5 minut zwracania to jest sporo, no bo ucieka nam już w dwie strony, to jest 10 minut, a tutaj dosłownie minutka i mamy już po prostu refila z głowy. Więc na ten moment miejscówkę w sumie zaliczam taką dla RPK średniawą. Fajnie jest tu wbić po prostu z expem jest fajnie, profitu nie ma, ale możemy sobie właśnie fajnie poekspić, wbić bestiarkę. Jak nie mamy pomysłu, gdzie by pójść tutaj expić i by było wolne, no to jak najbardziej można tutaj wbijać. <clears throat> Można tutaj wbijać levele i to wygląda. Dzisiaj jak nagrywam w sumie jest sobota, czyli już mamy 3 maja. Mam nadzieję, że tam wszyscy grill już będzie odpalany w południe, nawet już na obiad, niekoniecznie czekając do tego wieczora. Pamiętajcie, że Tibia to nie wszystko.
Spędźcie trochę czasu ze znajomymi, z rodziną, coś dobrego zjeść, w końcu jest cieplutko, pogoda jest mega fajna, no ale ten double exp kusi, no nie? Co innego sobie tam na skilla ustawić tego lastinga i mamy 8 godzinek z głowy, no nie? Tak jak z gildii tutaj trochę osób od nas, no dwie kukiełki mamy w naszym guildhouse'ie, no i są praktycznie cały czas zaklepane, więc tutaj chłopaki naprawdę cisną grubo z skillami, żeby te wyniki na expach były jeszcze lepsze, jeszcze większe. No ale fajnie, rozwija się wszystko, nasza gildyjka również, Discord także, kanał mam nadzieję też, coraz więcej osób zostaje, coraz więcej osób zostawia suby, a bardzo fajnie też jak się odpali streama na YouTubie, to jest tych osób naprawdę sporo, można fajnie pogadać i też spędzić czas wieczorem, czy sobie tam expiąć, czy robiąc jakiego questa i jeszcze pogadać z wami. Naprawdę dużo też dostaję takich pomocnych wskazówek mega, za co jestem też bardzo wdzięczny. No i co? I tak wygląda ta nasza miejscóweczka na tym Exotic Cave'ie. Summa summarum, fajnie, opłacało się robić, ale fajny ten quest jest, jeszcze większy level trzeba mieć, żeby go skończyć, ponieważ po zakończeniu tego questa będziemy mogli sobie zbijać bossa Ratmilara. Z niego dropią jungle itemy, na przykład tam Jungle Bow, Jungle Quiver, który mam aktualnie w ekwipunku. Więc myślę, że tam chyba około 300 jakiegoś levela już powinno się tam mniej więcej dać radę. W ogóle te bossy od 250, tam już około 300 level można powoli jakoś próbować robić. Oczywiście, tak jak mówiłem, Skarletkę można wcześniej próbować, no bo ona jest szybciutka z robieniem, gdy tam jeszcze ktoś jest i dobije nam tę Scarlet, więc to schodzi dosłownie 10 sekund, no nie? Najgorzej do przebiegnięcia jest ta droga, ale polecam właśnie, jak jest jakaś ciężka miejscóweczka, Prismatic Ring zakładacie, kosztuje on trochę, ale jest na godzinę czasu, ale w wielu sytuacjach potrafi uratować dupsko. Oczywiście można go zdobyć również z Warzone'ów 1.3, które są codziennie tam o 17 i o 21. Oczywiście chodzę ze swoją gildią na te Warzony. Fajny zarobek, tak jak bardzo nie gracie, czy coś przez cały dzień, a wbijecie zrobić chociaż te WZ-ki, to macie 300k praktycznie zarobku za darmo, więc tak jak przeliczaliśmy, 300k codziennie, 10 dni, Szybko wam się to zwraca i można fajnie zarobić na paka, no nie, miesiąc w sumie chodzenia i mamy darmowego paka, nawet nie miesiąc. No i dobra, w sumie w tym odcinku byłoby to na tyle. Widzimy się jutro przy niedzielnym odcineczku, zobaczymy, co to będzie też ciekawego. No i co, trzymajcie się i na razie. Hejo.